Witam Was serdecznie i radośnie. Nazywam się profesor Jan i mam stopień profesora. Od paru dni jesteście moimi słuchaczami, a ja jestem waszym bezpośrednim wykładowcą. Niezmiennie witam Was tą parafrazą z filmu Psy i nieśmiertelnym majorem Bieniem. No ale tak jest, że nadajmy temu trochę, nazwijmy to, artyzmu. Lekcja 11 niestety znowu będzie lekcją trochę awaryjną, ponieważ tyczy mediów. No, o mediach mówiłem już poprzednim razem, w poprzedniej lekcji, jak skandaliczne jest przekazywanie wiadomości. <laughs> Przekazywanie wiadomości. Co to znaczy? Zamiast przekazywania wiadomości, robienie ludziom piany z mózgu. No i teraz ja będę o tym dalej gdzieś mówił, że dojdziemy do tego, że ten cały nastrój paranoi, strachu i pieprzniku to generalnie jest bardzo, bardzo dobrą sytuacją dla mediów, wręcz wymarzoną. Więc w interesie mediów też jest podkręcanie strachu, nakręcanie paniki, bombardowanie wiadomościami nie do końca sprawdzonymi, potem korektą tych wiadomości, generalnie nieustanną presją, taką nieustannym trzymaniem narodu w narożniku i napieprzanie ciężkimi rękawicami po twarzy. To jest w interesie mediów, niewątpliwie. No ale nastąpiła... Ale to o tym wiadomo, że jak jest wojna, to media są elegancko nakręcone, czy to Zatoka Perska, CNN, no media generalnie żyją z tragedii, więc im jest gorzej, to tym lepiej dla mediów. No trudno jest coś fajnego komentować, kiedy wszędzie jest dobrze i jest święty spokój. No to zrozumiałe. Ale pojawiło się coś znacznie gorszego właśnie w tych czasach. Zaraz powiem co. Zanim do tego dojdę, to jeszcze tylko wspomnę, że to już było, że są różne kraje, które mają różne koncepcje podejścia do tego wirusa. Są takie, które szybko sobie z nim uporały, są takie, które nic nie robią, mówią, że jest wirus i dobra. Są kraje, które w ogóle, Turkmenistan, które nie dopuszczają, że w ogóle słowo wirus, w ogóle nic takiego nie istnieje. No i różni ludzie się różnie wypowiadają. Oczywiście teraz jest mocno politycznie niepoprawne powiedzieć, że jestem przeciwko kwarantannie i przeciwko izolacji, bo zaraz dostanę łatkę jakiegoś mordercy, tak? I jakiegoś głupka, który nie rozumie mądrali naukowców i jakichś tam rządzących. No, można tak powiedzieć, jakkolwiek uważam, że jest to niesłuszne, dopóki nie zapoznamy się z tymi argumentami, o których ja mówię i nie dokonamy jakiejś dyskusji. No tak czy inaczej.
Miejmy nadzieję, że historia nas osądzi i będziemy wiedzieli, kto ma rację, kto nie ma. Które kraje jak to zrobiły i będziemy mogli to potem jakoś historycznie rozliczyć. Tak czy inaczej są przywódcy krajów, którzy no, mają jakieś tam podejście. No, Macron jest klasykiem, który sieje panikę po prostu tak, jakby tylko mógł, nie wiem, jak ogień w kominku. No po prostu cuk. Człowiek panika. Polski rząd jest w podobnym stanie. Natomiast Boris Johnson na przykład był bez paniki, potem trochę zasiał. No, różni przywódcy różnie reagują. No ale na przykład był taki, jest taki pan, bardzo kontrowersyjny, moim zdaniem bardzo ciekawa postać, warta zanalizowania, a nie tylko trąbienia, że jest niepoprawny politycznie, bo na przykład śmieje się ze starej żony Macrona. No można powiedzieć, że jest niepoprawny politycznie. Czy merytorycznie ma rację, to jest kwestia na inną dyskusję. Ale tenże człowiek, pan Bolsonaro, okazało się, że ma tego wirusa, a facet jest dość zaawansowany wiekowo. Zdaje się, że ma 75, czy jakoś tak. No, był co prawda sportowcem, no więc zakontaminował tego wirusa i coś tam niby się rozchorował. Trochę go tam odizolowali. No ale on konsekwentnie na Twitterze i na Facebooku relacjonował, że to w ogóle jaki wirus, jaka choroba, trochę silniejsza grypka, trzeba po prostu być sportowcem i tyle. No ja może akurat aż tak daleko bym nie poszedł, jakkolwiek znacie moje zdanie na temat tej pseudoepidemii. Natomiast no, pan Bolsonaro mniej więcej coś takiego proponował w swoim dyskursie. I twierdził, że w ogóle nie należy nic zamykać tej Brazylii, to w ogóle taka silniejsza grypka i generalnie szybko damy sobie z tym radę, szczególnie, że on jako facet, który ma 75 lat, to nawet kataru za bardzo nie miał i tyle było z tego chorowania. I on oczywiście, jako że wszędzie jest polityka, więc ci, którzy rządzą São Paulo i Rio de Janeiro, są jakoś mu przeciwni, więc zrobili oczywiście mnóstwo restrykcji, żeby nie chodzić na plażę Copacabana ani Ipanema w Rio, bo nie, bo tam się skontaminuje, na to Bolsonaro mówi, że chodźcie, no zachęcał do tego, żeby się przechadzać. W każdym razie nastąpiła rzecz niebywała, ponieważ, jak pewnie zauważyliście, światowe media, światowe komunikatory, światowe drogi porozumiewania zostały bardzo istotnie zmonopolizowane. Tak? Istnieje Facebook, istnieje Gmail, istnieje Twitter. Wyobraźmy sobie, że nagle ktoś padnie na pomysł, żeby to zamknąć, a to pewnie trzech facetów może zrobić, jeżeli nie jeden. I no, tak będzie miał taki humor, że zamknie ten cały Facebook, bo na przykład, tak? To mu zabroni, to jest jego prywatne, a cały świat na tym prywatnym interesie jedzie. No i nagle się okazało, że tenże Facebook i tenże Twitter zbanowały Bolsonaro.
Zbanowały, zakazały mu, skasowały mu te tweety na temat tego, że to nie jest groźne, skasowały mu te wpisy na temat tego, że to nie jest aż tak poważne. No i teraz pytanie jest, no chwila, no ale to jest człowiek istniejący, fizyczny, do tego prezydent naprawdę potężnego kraju, wybrany demokratycznie, jakby nie było, który na podstawie własnych doświadczeń się wypowiada i mając doświadczenie z chorobą, mówi, jak on sądzi. I to jest wolność słowa, no jakby nie było. Ma empiryczne doświadczenie, nie jakiegoś mediowego mądrali naukowca, tylko ma empiryczne doświadczenie swoje. W związku z tym on to swoje doświadczenie przekazuje w postaci Twittera czy Facebooka. No i teraz pytanie, czy prywatna firma, która zmonopolizowała kanały wymiany informacji, może zatkać tę wolność słowa? Bo jak na przykład w Chinach rząd ocenzuruje jakiemuś Chińczykowi jakiś tam wpis, to od razu jest bulgotka. No, że to tak nie może być. W ogóle zamach na wolność słowa, wypowiedź i tak dalej. A kiedy Facebook i Twitter sekują, banują i poddają takiej restrykcji prezydenta wielkiego państwa, no to wtedy nie powinniśmy krzyknąć, no ale hola, no chyba coś jest nie tak. Człowiek przeżył to, ma doświadczenie. Nie jest jakimś teoretykiem, że to się tam model rozprzestrzenia, kontaminuje, coś tam pierdzi. Nie. Miał chorobę i się na temat jej wypowiada. Uważam, że to jest mega groźne, że prywatna firma może zamknąć usta prezydentowi wielkiego kraju. A co będzie, jeśli się okaże na końcu, że właśnie tacy ludzie jak Łukaszenka, jak ten dyktator Turkmenistanu, zapomniałem jego nazwiska, strasznie skomplikowane, i jak Bolsonaro, co się okaże, jeżeli oni mają rację i są prorokami właściwego podejścia? Co wtedy? Ktoś go przeprosi? Ktoś powie, że był prorokiem? No, oczywiście dyskusja jest otwarta i zawieszam ją w tym miejscu, kończąc lekcję 11. Żegnam Was serdecznie. Trochę z bojaźnią, że zamykamy wolność słowa. Profesor Jan.